Proszę Państwa, więc tak, w tamtej sali to była kronika filmowa, a tak naprawdę zacznie się teraz, ale żeby oni nie usłyszeli. Nie, dziękuję, że poczekaliście, wszystko przebiegło sprawnie, w sumie na lepsze wyszło. Pan Bóg ma pomysły, no. Pan Bóg ma pomysły, organizatorzy nie mieli takiego pomysłu i nagle musieli na niego wpaść. Więc tak. Temat, proszę Państwa, seks, czyli nie bądźmy dziećmi. W zasadzie można go interpretować dwojako. To znaczy nie bądźmy dziećmi, wiadomo o co chodzi, pełna miłość i tak dalej. Albo nie bądźmy dziećmi w seksie i nie róbmy głupstw. Zaraz się okaże, za jaką opcją się tu opowiem. I proszę mi wierzyć, że ja próbowałem wymóc na organizatorach, że jak do mnie zadzwonili, zapraszamy księdza na uniwersytet, oczywiście tak, jaki temat? No oczywiście o seksie. Ja mówię, a może coś powiem o Panu Bogu, co? No, ksiądz o Panu Bogu, że to wypada. Więc powiedziałem o tym, że jutro przyjedzie pan Pulikowski, który na pewno coś powie ładnego o Panu Bogu, pobożnego, a ja powiem o seksie, prawda, taki porządek świata. Przypomina mi się tutaj historia sprzed wojny. Ja naprawdę się nieźle trzymam. Nie, ale tę historię sprzed wojny wyczytałem w książce. Kiedyś było poświęcenie czegoś, nie pamiętam, fabryki, i był minister, był biskup, jeszcze jakaś oficjele i ksiądz biskup miał poświęcić właśnie tą fabrykę i zanurzył kropidło w wodzie święconej i podał, wiecie, tak się podaje, żeby ktoś sobie dotknął i się przeżegnał, nie kropi się już tych najbliżej stojących, i podał panu ministrowi to kropidło z wodą święconą, a minister w tym momencie był odwrócony i odwrócił się, widzi, a biskup stoi, trzyma kropidło. Więc pan minister wziął kropidło od biskupa, poświęcił tą fabrykę, oddał biskupowi. Także pan Pulikowski jutro coś pewnie pobożnie powie, a my bierzmy się za fizjologię, znaczy za sprawę miłości i seksu. Proszę Państwa, byłem na uniwersytecie, jak mi tu organizatorzy przypomnieli, półtora roku temu i w zasadzie kłopot mój polega na tym, że przez półtora roku nauka co do seksu Kościoła się nie zmieniła. Jest mniej więcej taka sama. Dlatego ja w zasadzie powiem, no rób ta tak dalej, powiem, trzymaj ta się, nieco chce ta i moglibyśmy zakończyć, no ale skoro jest tak miłe audytorium, to może coś więcej. Bo to jest bardzo uciążliwe, kiedy ciągle się ma zadany ten sam temat. Kiedyś jeden z księży proboszczów otrzymywał ankietę co roku z kurii do wypełnienia na parafii i były ciągle te same pytania. On dzielnie odpowiadał na te pytania, aż w końcu się któregoś roku zdenerwował i pytanie pierwsze było, jaka jest odległość z kościoła do cmentarza, więc odpisał taka sama jak w zeszłym roku. Czy są w kościele jakieś zabytki? Odpowiedział tak, ja jestem zabytkiem. I czy ma ksiądz w parafii jakieś dzieła sztuki? No moim dziełem sztuki jest mój wikariusz, mówi, to, to tak odpisał. No spróbujemy tak. No ale ja się domyślam, proszę Państwa, dlaczego ten temat. No, yy, Tam, tam to nawet było widać na auli, dlaczego temat seksu, bo przecież oni tak byli ściśnięci do siebie, że to trudno na inny temat było mówić. Chłopaki mi dawali znaki, niech ksiądz nie kończy. Ja powiedziałem, żeby sobie zostali, przemyśleli. Otóż pamiętam wrażenia pewnej dziewczyny, która opowiadała mi, że przyjechała gdzieś tam z Ostródy, Morąga, mniejsza z tym, do Warszawy na studia i wyszła z akademika pierwszy wieczór i mówi, proszę księdza, że tam neony, że samochody. Ale ja byłam totalnie anonimowa. U mnie w miasteczku, gdybym wyszła, zaraz by było, jak tam mama się czuje, o witaj Ewa, dokąd idziesz? I tu poczułam, że po raz pierwszy w życiu mam takie możliwości, taki potencjał, że mogę iść tam, tam, mogę zapalić papierosa, mogę pójść do lokalu, zamówić sobie piwo i nikt się nawet na mnie za bardzo nie spojrzy. Ta wolność, no właśnie, kiedy dodamy uniwersytet, studenci, wolność, to zaraz blisko jest tej erotyki, tym bardziej, że cały świat ją w tej chwili bardzo propaguje. Proszę zwrócić uwagę, pożądliwość między mężczyznami a kobietami istniała zawsze i będzie istnieć do końca świata. I teraz próbuje się tą wielką energię interpłciową wykorzystać na przykład w handlu. Proszę zwrócić uwagę, jeśli jest salon samochodowy, to zaraz na maskach samochodów siedzą tak zwane kociaki różnej maści, czyli facet, jeśli kupisz ten samochód, to wejdziesz w świat wiesz kogo, zobacz, to już by... E, e, tak jest naprawdę w wielu tych e, różnych historiach. Facet goli się i zaraz podchodzi jedna pani i robi, czyli jeśli się ogolisz, to nie to, że ty zdobędziesz to Gillette, ty zdobędziesz tą damę. To jest, to jest wszystko komunikat dla facetów. Wszędzie musi być ładna pani. Kalendarz P Z U czy tam czegoś. Jeśli wykupisz polisę, no to oczywiście w podtekście jako dyscyplina dodatkowa czeka cię taka niewiasta. To jest wszędzie to męskość liczona jako zdobywanie kobiety. Tak jest w świecie to przedstawione. I od strony kobiet, jeśli nie mam mena, no to ja niewiele znaczę, co jest oczywiście wielkim, wielkim kłamstwem. I stąd już jest tylko blisko do definicji wolności. Jeśli, jeśli wolność, jeśli seks, to robię co chcę. No to słynne róbca co chce ta, naszego proroka narodowego. Kiedyś ksiądz Dziewiecki z, z, z Radomia bardzo ładnie i obrazowo rozprawił się z koncepcją, że wolny to jest taki, robi to co chce. Czyli jeśli wolny to jest taki, który robi to, co chce, to najbardziej wolnymi na świecie byłyby trzy osoby, znaczy trzy grupy ludzi. Niemowlaki. Robią, co chcą. W środku przyjęcia, jak mu się pryknie, to nie ma zmiłuj się. O drugiej w nocy, jak włączy syrenę alarmową, to mama może mówić, że pan docent za ścianą pewnie pisze habilitację. Tam za... Nic, jak mu sika, jak tatusiowi chce palec w oko włożyć, wkłada. Niemowlaki robią to, co chcą.
Druga grupa to są osoby psychicznie chore, upośledzeni. Oni robią to, co mają ochotę. Kiedyś z moim przyjacielem byłem w domu opieki społecznej dla chłopców upośledzonych. Przyszedł taki chłopaczek z zespołem Downa, pełna kultura. Do mojego przyjaciela mówi, bardzo pana przepraszam, że się ośmielam. Ewentualnie, jeśli pan się nie obrazi, to zadałbym pewne pytanie, mianowicie, kiedy pan umrze? Mój znajomy mówi, no nie przewiduję raczej w pierwszym kwartale, bo jeśli pan umrze, to ja pana okulary wezmę, bo on nosi okulary. Otóż siostra nam wytłumaczyła, że on uwielbia chodzić w okularach i bardzo kulturalnie pyta się, kiedy pan umrze. Proszę zwrócić uwagę na wolność tego człowieka. Jestem przekonany, że nie jeden z państw, nie jeden z was, drogie panie, panowie, miałby ochotę zapytać swojego promotora, kiedy pan zamierza umrzeć. Może przed najbliższą sesją, ale oczywiście nigdy tego pytania nie zada. I teraz, proszę państwa, trzecia grupa ludzi, jeśli by wolność oznaczała robię co chcę, to są zbrodniarze. W sensie oczywiście troszeczkę naciągam. Zbrodniarz jak chce, to zastrzeli, zbrodniarz uderzy, zbrodniarz zabierze, nakłamie, on zgwałci, robi to, na co ma ochotę. I teraz pan ksiądz Dziewiecki, przepraszam, wyciąga rewelacyjny wniosek, czyli uosobieniem wolności na świecie byłby niemowlak psychicznie chory recydywista. Jeśli ktoś z Państwa ma taką, taką wizję wolności, że jeśli mam na coś ochotę. A teraz już przykład, który ja wymyśliłem. Kochani, jest to nieprawdopodobne, ale mam nadzieję, że też dojdziecie do wniosku, że obrazowe. Gdybyśmy chcieli uwięzić w mieście dzisiaj wszystkich mieszkańców Warszawy, te półtora miliona ludzi, to co zrobić, żeby nie mogli wyjechać? No to jakieś tam kopać rowy w Jankach, wylotówce na Gdańsk, na Poznań, no, no to coś by to dało, no ludzie by nie wyjechali, ale jechaliby może polami. Ale proszę Państwa, jest jeszcze jeden sposób, żeby uwięzić dzisiaj jednym naciśnięciem guzika, bez kopania rowów, bez zasiek, żeby uwięzić wszystkich w mieście. W centralnej dyżurce ruchu miasta stołecznego Warszawy włączyć wszystkie światła na zielone. Nikt nie wyjedzie z Warszawy. Państwo wiecie, co by się... Nikt z was, gdyby tutaj na skrzyżowaniu jednym, drugim, trzecim wszystkie światła były zielone, nikt z was by nie dojechał dzisiaj do domu. Na piechotkę. Co robi szatan? Szatan chce nas zablokować. Żebyśmy w rodzinach się zakorkowali, żebyś nie mógł rozmawiać z ojcem, z bratem, żebyś był sam, żebyś żył w jakiejś depresji, smutku. Jak to ich wszystkich zablokować? Wiem, włączę im wszystkim zielone światło. Chcesz z tym, rób z tym. A zmieniasz partnera, no, zmienię partnera. Najważniejsze to wolność, tolerancja i tak jest, prawda, pełna otwartość. I zobaczcie, jak się ludzie korkują. Pięć milionów Polaków, teraz mówi się o siedmiu. Nadaje się do psychologa, niektórzy do psychiatrii. Ludzie się boją żyć. W pismach dla biznesmenów pojawiają się rubryki wróżka. Ludzie nie wiedzą, którędy iść. Są zakorkowani. Wróżka, New Age, ale masz świetny talizman. Załatw mi taki na sesję, to może pozdaję egzaminy, bo ja się potwornie boję. Otóż to jest absurd tej sytuacji, że prawdziwa wolność, zwróćcie uwagę, lekarze mówią wyraźnie, Polki, był taki raport w jednej z gazet, mają kłopoty z rodzeniem dzieci. To się wiąże ze sprawami duchowymi.
To się wiąże, bezpłodność staje się poważnym problemem. A przecież niby wszystko wolno, niby się w seksie wielu ludzi wprawia już od młodzieńczych lat. Za, nie urodzą się twoje dzieci. Nie urodzą się twoje dzieci, bo, duch, bo wiecie, że na akt i seksualny, i na akt zapłodnienia bardzo duży wpływ ma duchowość człowieka. Kobieta musi być rozluźniona, kobieta musi być pełna swobody. To jest właśnie to zadanie. Ściągnę tu z pana Pulikowskiego, na szczęście to jestem tu przed nim, on przyjedzie jutro. Ale to on kiedyś opowiadał, jak, na czym polega seks i rola mężczyzny w, w akcie pożycia małżeńskiego, kiedy mąż z żoną byli gdzieś w hotelu na jedenastym piętrze, prawda? I ona mówi do niego, już się zaczyna gra wstępna, ona mówi, słuchaj, zasłoń okna. On mówi, głupia jesteś, przecież to jest jedenaste piętro, nikt nas nie podejrzy. Zasłoń okna, ja potrzebuję nastroju. A, a to tego, tego w kinie nie było. To jest rola mężczyzny. Proszę Państwa, mężczyźni nieraz ganiają swoje żony po ginekologach, po seksuologach. Mistrzu, daj swojej żonie poczucie bezpieczeństwa. Ty z nią współżyjesz, a ona myśli jutro o malarzach, którzy mają przyjść, o samochodzie, który trzeba odebrać, o dzieciach, bo facet o tym w ogóle nie myśli. I potem mówi, wiesz, chłodna jesteś. Chłodna jesteś. Otóż poczucie bezpieczeństwa, czyli wracam do punktu wyjścia. My musimy uniknąć ślepej uliczki, a to będzie wymagało zielone i czerwone. Będą zielone, będą czerwone światła. Będzie linia przerywana i linia ciągła. I będzie stał pan z radarem i, się, i cię zatrzyma, jak za ostro pojedziesz. Jeśli ktoś by z nas wjedzie w ślepą uliczkę, no to choćby nie wiem jak jechał, to nie, nie przejedzie tej ślepej uliczki. Musi się, będzie musiał cofnąć. Mamy tutaj piękny przykład ślepej uliczki w Biblii. Historia o marnotrawnym synu. On powiedział właśnie to. Biorę, bo chcę. Ojcze, to jest mój majątek, to jest moja część, dawaj mi ją, bo ja mam do tego prawo. Przepraszam, wy też możecie powiedzieć, w sensie niemoralnym, jeśli jesteście chrześcijanami, tylko w sensie technicznym. Ja chcę współżyć, to jest moja dziewczyna, to jest moje ciało, ona też ma swoje ciało i my chcemy teraz już z tego naszego, że tak powiem, nie spadku, tylko yy, posagu. No i ten ojciec powiedział, chcesz, proszę, weź, masz rację, możesz to wziąć. Wy wszyscy możecie, jesteście już od paru lat, już, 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 już trzynaście czternaście lat ciało jest gotowe do aktu seksualnego. Jeśli chcesz, to weź. Tylko że on potem właśnie zapalił, zrobił sobie wszystkie światła zielone i wylądował przy korycie ze świniami. Tak się to często kończy. Jeśli zapalę wszystkie światła zielone, stanę w korku. No i potem podejmuję decyzję, wrócę do ojca. Błogosławiona decyzja, wrócę do ojca. I idzie. I co mówi ojciec, kiedy on wraca? O, zapamiętajcie to zdanie. Oto mój syn był umarły, a ożył. Chciałoby się powiedzieć, tu Duch Święty chyba złą korektę zrobił. Jak to był umarły? Przecież on nie umarł. Jak, przepraszam, tam szalał z tymi panienkami, jak roz, roztrwaniał pieniądze, jak jadł ze świniami te stronki, no to żył, no gdzie umarł? No nie, on nie żył. Otóż to jest największa rewelacja chrześcijaństwa, największa rewelacja, którą nam Pan Bóg chyba przyniósł, przynajmniej jedna z największych rewelacji. Możesz studiować, tańczyć, śpiewać, pić, kierować samochodem, odnawiać mieszkanie, jeździć do domu i nie żyć.
Może, możesz tylko wegetować. Możesz być, przepraszam, jakimś cyborgiem napędzanym w sposób sztuczny. Jezus powiedział w dziesiątym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, dziesiąty wersz. Ja przyszedłem po to, aby ludzie mieli życie. Dlaczego ja to tak podkreślam? Słuchajcie, wy wszyscy, którzy szykujecie się do małżeństwa i zastanawiacie się, no, jaki ten chłopak powinien być, że przystojny, uczynny. Sprawdź jedną rzecz, czy on żyje. Nie żeń się z jakimś zombie.